Że podprowadzę ten początek, że z wyjątkową kobietą dziś spotkanie, e, która na Cavaliadzie przyjechała zrobić przepiękne pokazy w stylu hiszpańskiej szkoły jazdy, tak?
Mhm.
Hiszpańskiej szkoły jazdy, po prostu nie w stylu, tylko hiszpańskiej szkoły.
Tak. Hiszpa- to, tak, to jest hiszpańska szkoła jazdy.
Hiszpańskiej szkoły jazdy.
I
¡Qué malos son! Los rubios y los morenos son malinos todos los hombres. Malísimo, malísimo. Lo que quiere es que te coma el tigre.
w, tym, w tej hiszpańskiej szkole są różne style, czyli na przykład doma vaquera, taki trochę western, albo alta escuela, czyli taki bardziej na bogato, coś takiego.
Mhm. Potem cię zapytam o twoje życie, że je dzielisz, że też mm, żyjesz w Hiszpanii i że skąd to się w ogóle wzięło, ta pasja w twoim życiu w stajni, normalnie, że to taka elegancka, ale to życie też wygląda
Tak, tak. W stajni, z karaluchami, z myszami, ale też z pięknymi końmi. Tak, tak, tak.
Przepraszam, możemy panią już...
inaczej.
Oczywiście.
Pani będzie z tej strony.
Dobrze. To z tą Polską, to fa- znaczy z tymi kobietami to fajnie, bo to jest bardzo męski świat.
O właśnie, powiem, że a w stajniach kobiety wiodą prym
Zarówno konny, jak i hiszpański.
Mogę prosić o
U
często, jeżeli chodzi
rozpięcie?
nas, w Hiszpanii nie.
o luza... Nie, no dobra, to ty powiesz, że nie, a u
Mhm.
Mogę prosić o rozpięcie?
nas...
Oczywiście. Pan tak grzecznie nie rozpina mnie ani nic.
Aha, i teraz jeszcze pytanie, czy zapięte, czy
Dobrze, dobrze.
Nie, tyle ludzi, tyle ludzi.
rozpięte mieć?
Ja bym się nie obraziła, wiadomo.
Rozpięte czy zapięte?
Za dużo ludzi.
No tak, w sumie trzeba te pozory trzymać.
Czego oczy nie widzą?
Tak?
Dokładnie.
Lepiej.
Ach.
Dziś w moim koniku spełniło się moje marzenie. W końcu po tylu latach udało mi się spotkać na Cavaliadzie Blankę, która jest wyjątkową kobietą z wyjątkową pasją i przyjechała tutaj zrobić pokazy hiszpańskiej szkoły jazdy.
Dzień dobry.
Skąd ta pasja w ogóle wzięła się w twoim życiu?
Oj, to jest bardzo długa historia, bo ta pasja, można powiedzieć, że była w moim życiu już od samego początku. Właściwie urodziłam się z taką potrzebą em, jazdy na koniach, przebywania z tymi zwierzętami. One moim zdaniem są o wiele szlachetniejsze od ludzi i o wiele więcej czują, rozumieją. E, nie da się tam nikogo, niczego oszukać, więc są bardzo prawdziwe. I, em, i zawsze ciągnęło mnie do tych właśnie andaluzyjskich ogierów, do tych białych, pięknych, barokowych koni, e, i do hiszpańskiej szkoły jazdy.
Twoje pokazy są przepiękne, bardzo kobiece, porywające. To nie tylko te piękne konie, ale też piękne stroje. Każdy szczegół i detal jest tak wspaniale przemyślany. Ale twoje życie to też życie z końmi za kulisami. To jest jakby dwa bieguny. Z jednej strony ten piękny pokaz z pięknym strojem, a z drugiej, z drugiej po prostu życie z końmi, które zupełnie inaczej wygląda.
Bardzo mnie cieszy, że tak mi mówisz, że to jest takie kobiece i zależy mi na tym, e, też, żeby, żeby to wyglądało kobieco, żeby była ta, e, ten pierwiastek właśnie kobiecy, żeby były te suknie, e, wianki, coś, co jest tylko dla nas, dziewczyn, zarezerwowane w tym moim show.
E, no bo nie ukrywam, że ten, ten strój hiszpański, który chociażby dzisiaj będę miała e, na pokazie, zachone skórzane, takie długie czapsy, e, sombrero, no to one wyglądają dosyć męsko, także, także fajnie, że tak to powiedziałaś. E, I, i, I tak, to prawda, na co dzień mieszkam w stajni, mieszkam z moimi końmi, e, przebywam z nimi codziennie, e, a dzisiaj przyjechaliśmy właśnie na te, na, na pokazy, na zawody.
A czy to jest tak właśnie jak, y, czy to życie wygląda tak jak życie zawodników y, z różnych dyscyplin jeździeckich? Czy twoje życie wygląda podobnie, że za kulisami jest to ciężka praca, przyjemna, ale ciężka praca, żeby przygotować się do pokazu z końmi, a pokaz, no to już jest ten punkt kulminacyjny, ale tych kulis na pokazie nie widać, a przecież to nie jest takie proste, jak już oglądamy, jak nam się wydaje.
Tak, tak, dokładnie. To jest bardzo ciężka praca, to jest bardzo y, długa praca, to jest wiele lat takiej ciężkiej, codziennej, naprawdę rzetelnej pracy, e, takiego wstawania o szóstej, siódmej rano i do wieczora jeżdżenie tych koni, karmienie, organizowanie, sprzątanie. E, no i też e, myślę, że trzeba mieć tą wrażliwość i e, fajnie, jak się ma tą kobiece wyczucie, tą intuicję, bo e, o tyle ta, ta, to ta rzecz, którą ja się zajmuję, jest trudna, że to nie jest tylko jeździectwo, ale ja w pewnym momencie zdejmuję temu koniowi ogłowie e, i tam jest już tylko więź. Zdejmuję siodło i on jest ze mną, bo chce być ze mną, bo wybiera być ze mną, bo mamy tą relację zbudowaną przez wiele, wiele lat, znamy się doskonale jak łyse konie, mieszkamy razem w stajni. Jak tylko słyszę, że coś jest nie tak, e, schodzę do niego, rozmawiam z nim, pytam go, o co chodzi, co się dzieje. Więc, więc myślę, że to jest też fajne, że mieszkam z nimi na co dzień, e, że to życie moje jest podobne do takiego e, zawodniczego, ale myślę, że nawet jest bardziej skrajne, bo oprócz tego trenowania konia, ja muszę jeszcze go czuć, muszę go słuchać, on musi słuchać mnie, muszę reagować, bo tam, bo tam nie ma e, takiej siły, którą po prostu ja sobie zdejmuję wszystkie, całą, całą siłę, jaką mam nad nim, zabieram ogłowie, zabieram siodło i jestem z nim e, jakby partnerem e, i obok.
E, czyli nie ma tutaj w ogóle mowy o żadnym pójściu na skróty. Rozumiem, że twoje przygotowanie koni wymaga bardzo dużo cierpliwości, ale mówi się też coś takiego, że kobiety w ogóle nie idą z końmi na skróty, że kobiety mają dużo cierpliwości, że kobiety pracujące w stajniach, przygotowujące konie w różnych dyscyplinach, właśnie mają ten dar, że są tymi, które nagradzają, tymi, które wyczekają. Czy tak właśnie wygląda twoja praca z końmi?
Tak, tak, tak. Ja, ja mieszkam w Hiszpanii e, większość, większość czasu, więc e, To jest sport męski. W Hiszpanii to jest odwrotnie jak tutaj, to jest sport męski, to mężczyźni jeżdżą na koniach, to jest, to jest bardzo ważne, jakoś w kulturze tak mocno zakorzenione, że, no, że to jakby to, to im się należy. Więc, więc ja uważam, że będąc kobietą z tym pierwiastkiem takim delikatności, my więcej potrafi, potrafimy ugrać, zyskać, przeczekać, mamy więcej cierpliwości i te konie też, zwłaszcza ogiery, one nas lubią bardziej, bo one nikt im nie każe, nie ma tej takiego clash, nie ma takiej kontry, że ja ci powiem tak i ty masz to zrobić, bo jak tam jest za dużo mocy znowu, no to ogier tego nie lubi, chce się postawić. Zawsze to takie suavizar, czyli to takie delikatność, którą my obdarzamy te konie, pomaga nam w codziennym, w codziennej pracy i treningu, więc myślę, że to jest potrzebne bardzo.
Czyli można powiedzieć, że to są twoi najlepsi przyjaciele, konie, i twoje życie na tym polega.
To jest, to jest, to jest moja rodzina, to jest wszystko, co mam. Proszę. <laughs> To jest, to jest, to jest, to jest pasja, ale to jest też miłość, to jest, to jest...
Mhm.
Ja zawsze mówię, ja miłość swego życia już znalazłam.
A powiedz, y, bo jakby punktem kulminacyjnym są pokazy, więc jak one są odbierane właśnie przez publiczność na Cavaliadzie i no właśnie jak jesteś postrzegana w tym świecie, kiedy przychodzi czas na pokaz, kiedy gdzieś przed i po jest rywalizacja sportowa? Jak ty to odbierasz, że jak twoi widzowie ciebie odbierają? Jak innym twojej pracy z końmi są pokazy takie jak na Cavaliadzie? Jak wygląda ta relacja twoja z końmi podczas takiego pokazu, bo jest to no, duże przedsięwzięcie, wyjątkowe wyzwanie, jak się domyślam. I jak wygląda odbiór publiczności?
Mhm. Jest naprawdę niesamowity, bo tu jest strasznie dużo ludzi, więc to, to nam daje jakiś wyznacznik tego, jak ja jestem i moje konie postrzegana i jak, i jak oni to widzą i czy ich to w ogóle interesuje, czy jest to coś, co, czego oni chcą i co chcą oglądać i muszę przyznać, że jest to spektakularne. Ludzie przychodzą, czekają w kolejkach, chcą się przytulić. Ja też na social, na social media moich mówię o tym, że ja potrzebuję tego wsparcia, że to nie jest takie proste, to nie jest, to, to nie jest, to jest najważniejsza głowa. Ja muszę być pewna siebie, muszę być spokojna, bo ja muszę tą energię dać jemu, bo on jest goły, on nie ma e, żadnego wędzidła, ogłowia, ja wszystko mówię ciało, ja myślę, a on to robi, więc moje myśli muszą płynąć czysto i nie mogą być zaburzone E, tym szumem, tym właśnie ludźmi, którzy albo no jakimiś zdarzeniami. Ja muszę być bardzo skupiona. Więc to jest super, że ci ludzie, którzy przychodzą, dają mi taką energię, przytulają się, pistują, e, robią sobie zdjęcia, mówią, że czekają na ten pokaz. E, i naprawdę no widać, że kochają to, kochają Zafiro, e, znają imiona tych moich koni, pytają o ciuciu za każdym razem, bo, bo ja mam najmilszego takiego konika na świecie, Ogierka też z charakterem, Ciuniu. E, więc ludzie znają, lubią, e, i, i myślę, że im się to bardzo, bardzo podoba.
Napisałaś też kilka książek, wydałaś książki, które dotyczą tego, co robisz. Powiedz coś o tym.
Jestem autorką czterech, ja w ogóle z zawodu jestem lekarzem weterynarii, z wykształcenia. W pewnym momencie ta moja droga e, poszła bardziej w jeździectwo, bo stwierdziłam, że no tak, e, tak kocham te konie, tak, e, tak to jest piękna pasja, że e, no nie da się być dobrym we wszystkim, a że u mnie jest tak, że bardzo lubię e, no perfekcjonizm, lubię robić rzeczy dobrze, to, e, no to z-, zdałam sobie sprawę, że jednak nie da się dobrze e, leczyć, być tam onkologiem weterynaryjnym, a jednocześnie jeździć się konno i zdejmować ogłowie i robić to, co ja robię. Więc, y, no więc, więc tak, poszłam skrajnie w stronę koni, leczę tylko swoje konie, e, i zajmuję się stajnią i, i to jest moja pasja i to daje mi ogromne szczęście.
A o czym piszesz w tych książkach?
O, właśnie o tym. Piszę o pasji, piszę o tym, czym się zajmuję, piszę o hiszpańskiej szkole jazdy, piszę o e, końskich sztuczkach, bo kiedy byłam jeszcze młodsza, napisałam tą pierwszą książkę e, na pokazy, czy e, z innymi jakimiś cuksami, e, jak to zrobić w taki łatwy, prosty, fajny sposób, budować relacje z koniem e, i e, do, osiągnąć końskie sztuczki. To była moja pierwsza książka, jak jeszcze byłam dużo młodsza. A potem, jak zamieszkałam w Hiszpanii, studiowałam weterynarię w Hiszpanii, em, obserwowałam to wszystko i pisałam. I chciałam to wszystko przelać na papier, chciałam, żeby to nie zginęło. Chciałam, żeby, żeby te rzeczy, które ja zauważam jeszcze jako taka zielona uczennica, żeby to wszystko było na bieżąco przelane, bo dzisiaj to wszystko jest oczywiste. Ja to wszystko wiem, ale pamiętam, jak to było, jak tego nie wiedziałam i chciałam, żeby mi to ktoś wytłumaczył i nie było tej osoby. Także mam trzy części hiszpańskiej szkoły jazdy. Pierwsza jest bardzo teoretyczna, o świętach, o stylach, o, o wszystkim, o koniu andaluzyjskim. Druga już jest takim wprowadzeniem w praktykę. Już tam są wytłumaczone pomocy jeździeckie, jak to powinno funkcjonować, jak z tym koniem pracować, z młodym, z jeźdźcem na lonży i tak dalej, i tak dalej. A trzecia <clears throat> to już jest wisienka na torcie, najtrudniejsze elementy, kabriole, lewady, posady i tak dalej, i tak dalej. To dla mnie ikona, jest to wielka persona w Hiszpanii, taka powiedzmy nasza Violetta Villas, siedemdziesięciodwuletnia kobieta, która dzisiaj zasiądzie na trybunach razem z moją siostrą z Hiszpanii, Maribel, i będą mnie oglądać. Więc oprócz tego, że będzie tutaj ileś tysięcy ludzi specjalnie na pokazie, Że będziemy zdejmować ogłowie, siodło i pokazywać to wszystko, to jeszcze będzie bardzo dużo moich przyjaciół i rodziny, nie tylko z Polski, ale i z Hiszpanii, więc cały ten spektakl będzie Marii zadedykowany. Ona jeszcze o tym nie wie, ale jej muzyka będzie się tam przewijać w tym spektaklu, więc, więc myślę, że będzie to coś naprawdę wyjątkowego i coś, czego jeszcze do tej pory nie było.
A czy to ta pasja i właśnie ta hiszpańska szkoła jazdy i konie pociągnęły cię do Hiszpanii?
Tak, y, ja od małej dziewczynki wiedziałam, że y, te hiszpańskie konie to jest moja przyszłość, y, to jest y, coś, co chcę robić i ja y, y, tak się zaprogramowałam, bardzo miałam ten jasny cel, y, nie, nie wiedziałam, jak to zrobić, ale cały czas y, patrzyłam tam, gdzie chcę dotrzeć i pomimo wielu trudności i wielu odrzuceń, wielu różnych sytuacji trudnych, dążyłam do tego celu, no i, i dzisiaj już prawie po niego sięgam.
To co byś poradziła tym kobietom tuż przed Dniem Kobiet, które chcą spełniać swoje marzenia i realizować te swoje plany i marzenia?
E, wierzyć, czekać, ciężko pracować codziennie i robić to, co się kocha. Robić to codziennie, systematycznie, nie przejmować się wszystkimi, e, nie wiem, słowami, trudnościami, porażkami. Otrzepać się, poprawić kapelusz i do przodu.
Bardzo się cieszę, biorę też sobie to do serca. No i życzę udanego, przepięknego pokazu, który Państwo będziecie mogli dzięki naszej kamerze też zobaczyć.
Dziękuję bardzo.
Tada!
Tadam! Mamy to!